No, może będzie lepiej. Może będzie lepiej. Zmieniłem rozdzielczość, nie wykorzystuję jakiejś jednej trzeciej, jednej trzeciej mojego monitora, ale nie jest to dramat dla mnie osobiście. I tak wygląda to zajebiście. No, jedna trzecia monitora jest nieużywana w tej chwili. Zobaczymy, czy będzie problem z grą, jak odpalę grę. No niestety, ja wiedziałem, że będą chocki, klocki, dlatego odpaliłem live'a testowego. Jadę teraz na rozdzielczości dwa tysiące, bo jednak trzy tysiące live odpada całkowicie. A zobaczymy, jak teraz będzie. Teraz jest stream w dwa K, ja mam rozdziałkę dwa K, także nie ma dramatu. Nie dramatyzuję z tego powodu. Ogólnie możecie sobie wybrać, jeśli macie takie łącze i sprzęt, rozdziałkę dwa tysiące, tam tysiąc czterdzieści cztery p, tysiąc czterysta czterdzieści p. Jakoś tak.
I jak fajny monitor.
Oj, zajebioza. Zajebisty. Tylko, tylko za mocny. Ja wiedziałem, ogólnie ja wiedziałem, tylko mówię, jak już by... Ja wiedziałem, że ten monitor jest na mój sprzęt, na moją kartę jest za mocny, ale po prostu wziąłem, żeby już mieć... No teraz kurde co? Ani karty nie kupię. Monitor chciałem już dawno zmienić, bo miałem gówniany.
Nie widać bitwy z Didi, zaciął się ekran.
Ja pierdzielę, to ja nie wiem, jak to zrobić. Ja nie wiem, jak to zrobić. Już zrobiłem wszystko, co, co, co się da. Kurde, nie wiedziałem, że będą takie problemy. A dlaczego, kurde, tak jest? Muszę to rozkminić. Niedobrze. Jest do dupy. Że tak powiem.
Y T coś nie przyjął rozdziału, może za duża.
Nie no, to normalnie można z rozdziałkę. A yy, ciekawe, czy Twitch działa. Ja muszę zaraz na Twitcha wejść i zobaczyć, czy działa live'ik.
Kurde, no szkoda. Nie po to kupowałem taki monitor, żeby grać teraz w Full H D.
Czekaj, sprawdzę.
A to dzięki, fajnie polski, super.
Nie widać bitwy.
No sorki, no wiecie, tak jak mówiłem, dlatego to są streamy testowe. Dziwne, że nie widać. No ale to będę musiał rozkminić, no. Nie wiem, o co chodzi. Nic mi nie przychodzi do głowy na razie. Może ten mój restreaming coś blokuje takie. Bo w rozdziałce dwa tysiące jeszcze mogę grać. W rozdziałce dwa tysiące jeszcze mogę grać. Dobra, zobaczę sobie ty, Twitcha. Zobaczę Twitcha, no to jest w ogóle jakiś bullshit totalny.
Na Twitch też nie działa.
O kurde. Dobra, już wiem, co to może być. Wiem, co to może być. Wiem, co to może być. Po prostu. Po prostu. Mm. Restream nie pozwala na streamowanie takiej rozdzielczości. Dashboard. No. Nie, tutaj działa normalnie. Tu działa normalnie. Co tu się dzieje?
Hejka, pozdrawiam, uśmiechnięta buźka.
Siema. Cześć, cześć. Necik mi pozwala na streamowanie takiej, takiej rozdziałce. Będę musiał zrobić po prostu tylko live'a na e, YouTube'a. No i tyle. I zobaczyć, czy na samym YouTubie działa. Nic mi więcej nie pozostaje. Dobra. Czyli na razie na Twitchu nie będzie live'a. Zrobimy na, sam, na samego YouTube'a. Zaraz wracam. No sorry, jak ktoś nie chce y, patrzeć jakieś tutaj męczę z tymi ustawieniami. Bo to może być przez tego restreama. Że on nie puszcza takiej rozdzielczości. To tak y, jedna opcja, jaką widzę. Bo tutaj wszystkie, chyba że coś jeszcze zobaczę ustawienia. Tutaj wszystko gra. Ustawienia. Wideo też. dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc cztery.
F dla Twitch.
Dobra, to odpalamy na YouTube'a, sam, samego YouTube'a streama i, i za chwilę wracam. Tylko się zaloguję tutaj w aplikacji na samego YouTube'a i będzie tylko na YouTubie live'ik. I może będzie działać, zobaczymy. No nic mi do głowy nie przychodzi, może coś wymyślę jeszcze.